Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w bardzo, bardzo wyjątkowym filmie. Jeżeli już od jakiegoś czasu jesteście tutaj na kanale, to wiecie, że jakiś czas temu odpakowywałam bardzo, bardzo wyjątkowe figurki od firmy KikaGoods. Były to figurki o tyle wyjątkowe, że były to figurki z jednej z moich ulubionych gier Dark Souls i dodatkowo były one podwójnie wyjątkowe, ponieważ nie są to figurki, które są takie bardzo ogólnodostępne w Polsce. Niedawno na stronie KikaGoods pojawiła się kolejna seria tych figurek, kolejne wydanie, kolejnych 6 tak zwanych blind boxów, w których możecie wyciągnąć randomowe figurki, nie wiecie w jakiej kolejności, możecie kupić tylko i wyłącznie jedną, albo na przykład możecie kupić całe pudełko. I wyobraźcie sobie, że dzięki uprzejmości firmy KikaGoods otrzymałam ten kolejny set po raz kolejny do odpakowywania z Wami, podzielenia się z Wami moimi emocjami i moimi wrażeniami na temat tych figurek, za co bardzo, bardzo dziękuję. I dodatkowo mam dla Was prezent. Jeżeli mnie oglądacie i macie ochotę zdobyć te same figurki bądź inne na stronie KikaGoods, to mam dla Was 10% zniżki na mój kod GRAMANIA i dzięki temu zaoszczędzicie 10%, co zawsze jest fajną oszczędnością. Nie jest to w żaden sposób film opłacony, sponsorowany. Dostałam tylko i wyłącznie te figurki, dostałam kod dla Was 10%, natomiast jak zamierzacie z niego korzystać, to jest Wasza decyzja, do czego bardzo, bardzo zachęcam, bo myślę, że figurki będą świetne. Zatem nie czekamy, wyciągamy figurki, bo ja się już nie mogę absolutnie doczekać, żeby je zobaczyć. Naprawdę, przyszły wczoraj i leżały cały dzień w kącie, w pokoju i nie mogłam się doczekać, aż wreszcie będę mogła je wyciągnąć z tego kartonu. Przemoc. Nie, jednak będę musiała <laughs> iść po nożyczki. To świetne wideo otwiera Night Faram. Szczerze mówiąc, jak teraz patrzę na tą figurkę, to sobie przypominam, że zawsze planowałam dokupić sobie taką większą wersję tego rycerza, ale myślę, że ta cutaśna, wspaniała wersja jest wystarczająca do mojej kolekcji. Przepiękne detale, bardzo podoba mi się wykonanie tarczy. Ona się oczywiście odrobinkę rusza, ale to w żaden sposób nie przeszkadza. Przez chwilkę zastanawiałam się, jak włożyć mu ten mieczyk do ręki, ale poszło całkiem sprawnie. Bardzo podobają mi się szczegóły na tej figurce, jest też drobne cieniowanie. Świetnie wygląda to futerko, które ma tutaj na ramionach. Piękny. Zrobię Wam oczywiście zbliżenia tych figurek, nie martwcie się, będziecie mogli dokładnie się przyjrzeć. Zachęcam też Was do zajrzenia na mojego TikToka, gdzie tam więcej w ogóle figurek pokazuję, ponieważ tam się troszeczkę wyżywam figurkowo właśnie. A teraz czas na pudełko numer 2. Zobaczymy, kto będzie kolejny.
Uwaga. Yes! O! Czyżby to był boss? Tak, to boss. Przepraszam, nie pokazałam Wam karty z poprzedniej figurki, ponieważ za każdym razem zostają dołączone takie specjalne kolekcjonerskie karty, które możecie zbierać sobie. Ja je oczywiście wszystkie zachowałam. Są też takie specjalne albumy, klastry, w których możecie je kolekcjonować. W tym przypadku mamy tutaj rycerza, którego grafika jest oczywiście polaminowana. Ten boss zdaje się nazywał się Boss Alone. Alone. Podobał mi się wizualnie, ponieważ wyglądał jak taki japoński rycerz i jego sposób walki był bardzo właśnie podobny do takiej szermierki japońskiej, co mnie osobiście bardzo odpowiada i ja bardzo dobrze sobie radzę z takimi bossami, dlatego też tak bardzo źle go nie wspominam, więc myślę, że nie będzie mi też psuł krwi, jak będzie sobie tak stał na półce. Katanę mu przełożyłam przez rękę, a teraz muszę odkryć, gdzie to... A, tutaj, <laughs> faktycznie. Teraz jak patrzę na tą figurkę, przypominam sobie, jak piękny design był tego bossa, pomimo tego, że jakoś bardzo mocno nie zapadł mi w pamięć, to wciąż uważam, że detale są świetne i wygląda jak właśnie takie pomieszanie rycerza średniowiecznego z samurajem. Idealny pomysł. Detale ponownie są super. Podoba mi się, jak ostra wbrew pozorom jest ta katana. <laughs> Wydawałoby się, że to tylko i wyłącznie plastik, ale jednak jest to ostrze. Nie zrobicie sobie oczywiście w żaden sposób krzywdy, ale przepięknie jest wyprofilowane. Również ten z tyłu element jest zaprojektowany tak, abyście zdecydowanie nie pomylili się, jeżeli chodzi o kierunek, bo ja na początku ustawiłam to właśnie do góry, ale wyżłobienie jest tak zaprojektowane, abyście po prostu poprawnie włożyli je tam, gdzie trzeba. Świetna! Shiba, pilnuj bossa. Nie może nas zaatakować znienacka, bo obracamy się do niego plecami, a zasada jest prosta w Dark Soulsach. Nigdy nie obracasz się do bossa plecami. No to może dla odmiany weźmiemy sobie z tego rzędu. Powoli robi mi się tutaj niezły bałagan, ale taka jest cena szczęścia. Czas na figurkę numer 3. Staram się uważać, żeby nie zrobić nic pudełką, ponieważ wierzcie bądź nie, ale ja je wszystkie zachowuję. Nie dlatego, że jakoś bardzo zależy mi na pudełkach, ale po prostu są prześliczne. Na końcu zrobimy sobie taki przegląd wszystkich tych kart, żeby było łatwiej je zobaczyć Wam od razu. Natomiast teraz jest... Pamiętam, że ta pani levelowała nas w Dark Souls 2, ale już musiałam zasięgnąć pomocy, jak nazywała się dokładnie. Shanalotte. Akurat tego nie pamiętałam, ale pamiętałam, co robi.
Chyba żadna gra z serii Dark Souls nie byłaby kompletna bez bardzo ładnej pani, która podnosi Wam staty. Tym razem jest to Shanalotte. Ona chyba najmniej, zawsze mi się jakoś podobała z tych wszystkich dziewczyn, ale wciąż utrzymuje klimat i wciąż wygląda super słodko w tej wersji figurkowej. W tej wersji figurkowej patrzy na nas równie zaciętym wzrokiem, jak patrzyła w grze, przynajmniej takie miałam wrażenie za każdym razem, ale fenomenalne są złote detale na tej figurce na dole jej szaty. Wydawać mi się mogło, że przy takiej wielkości figurki być może wydawca jej nie poświęciłby za bardzo czasu na zaznaczenie tych detali, ale one tutaj są, co według mnie zdecydowanie jest na plus. Jeszcze taki szczegół pod spodem, pod figurkami znajdziecie opisane, że są to faktycznie figurki stworzone we współpracy z Dark Souls. Jesteśmy już w połowie, już mi troszeczkę smutno, ale wciąż odpakowujemy. Figurka numer 4 to tym razem dołączy do naszej Dark Soulsowej grupy. Uuu, Fire Dancer. Coś takiego? Pustynna czarodziejka, Desert Sorceress. Ja ją nazywam Fire Dancer, bo w sumie tak mi się kojarzyło za każdym razem, kiedy ją widziałam. To jest jedna z tych postaci, na którą trafiacie i na początku wcale nie chcecie z nią walczyć, bo wygląda atrakcyjnie, wiecie, taka pani do połowy prawie rozebrana, a potem ona sprzedaje wam <laughs> fireballa w twarz. Bardzo atrakcyjna figurka. Zdecydowanie świetnie oddane detale postaci, którą ma odwzorowywać. Bardzo podoba mi się, że ta zasłonka, która jest z przodu na twarzy tej postaci, jest półprzeźroczysta, przez co faktycznie częściowo widzicie jej twarz, ale nie całkiem. Tak samo figurka posiada wszystkie ozdoby, które pojawiały się na stroju, co według mnie jest bardzo ważne i podoba mi się, że ona tak delikatnie stąpa po całej podstawce. Bardzo też fajna figurka, zwłaszcza że jest to żeńska figurka, a żeńskie figurki jakoś tak lubię kolekcjonować. Przedostatnia figurka. Nie podoba mi się, że już niedługo będziemy musieli kończyć, ale taka jest kolej rzeczy. Kolejna figurka, o, to jest koszmar każdego z nas, czyli Mimik. Kto z nas chociaż raz nie dał się złapać w sidła mimika, niech pierwszy rzuci kamieniem w ognisko. <laughs> Ma całkiem konkretne poślady ta figurka. Ileż to razy wiedziony nadzieją zdobycia skarbu człowiek ładował się prosto w paszczę mimika. Anatomia figurki została według mnie oddana świetnie, bardzo ładnie podkreślono mięśnie mimika i to, jak zaczaja się na nas, wygląda dokładnie tak, jak go zapamiętałam z tych momentów, kiedy zaraz potem mnie zeżarł. Myślę, że bardzo dobrze, że Mimik akurat znalazł się w tym zestawie tych figurek, ponieważ jest to na tyle kultowa postać, element gry Dark Souls, że aż dziw byłoby, gdyby nie miał swojej własnej figurki. Zębiska w tej figurce wyglądają bardzo realnie, są delikatnie ostre i podoba mi się też w tej figurce, że tutaj ewidentnie wydawca nie zostawił niedoróbek. Mówię o tym, że kiedy spojrzycie do wnętrza tej skrzyni, to faktycznie jest tam dalej figurka. Nie ma tak, że po prostu jest wypełnione czystym plastikiem. Jest bardzo dokładnie wykonana i według mnie to jest chyba jedna z lepszych figurek w tym zestawie. I dotarliśmy niestety do ostatniego pudełka. Zanim otworzymy, przypomnę Wam o kodzie Gramania, który możecie wpisać na KikaGoods, jeżeli macie ochotę zdobyć te figurki dla siebie, bądź inne figurki, ponieważ powstały już 3 serie. Odpakowałam jedną, teraz drugą, ale jest zdecydowanie więcej świetnych tych figurek, które moglibyście chcieć, bo ja je chcę, więc myślę, że wiele z Was też. Ostatnia figurka. Tak mi smutno. Chciałabym więcej ich otwierać. A któż to? Jest to żeńsko-męska postać, <laughs> czyli Lucatiel. Mówię tak ze względu na to, że ja na początku myślałam, że to faktycznie jest facet, ponieważ ta postać nosi maskę mężczyzny w grze. A to wszystko dlatego, aby ukryć, no cóż, swoją niezbyt fortunną historię. I z tego co widzę, zakończymy bardzo dobrze, ponieważ jest to figurka zdecydowanie bardziej rozbudowana i znacznie nawet cięższa niż pozostałe. Przepiękna figurka na zakończenie. Absolutnie. Bardzo rozbudowana, zdecydowanie ciężka, posiadająca kilka dodatkowych elementów, jak choćby mur, przy którym po raz pierwszy spotykamy tę postać. Ma na sobie tą charakterystyczną maskę, która zasłania jej twarz. Ma też niesamowicie rozbudowane piórka, mnóstwo detali. I jedyną rzeczą, która tutaj sprawiła mi pewne <laughs> problemy, to na początku nie wiedziałam, gdzie mam postawić w ogóle ten mieczyk, który znajduje się obok niej, ale tutaj na samej podstawce znajduje się takie bardzo malutkie wgłębienie, w którym możecie oprzeć ten miecz i on w miarę stabilnie stoi, ale nie jest w żaden sposób przyklejony, więc w sumie możecie go przesuwać dowolnie. Jedyną rzeczą, którą właśnie się obawiam w przypadku tej figurki, <laughs> że ten miecz z czasem może gdzieś wam zniknąć. Nie wiem jak wy, ale mnie się zdarza zgubić bardzo dużo małych części, ale raczej nie będę za bardzo przesuwać tej figurki, więc nie sądzę. Niemniej jednak według mnie najlepsza, najlepsza w ogóle z całej serii. I już mi spadł miecz. Zwłaszcza, że ta figurka jest nie tylko i wyłącznie figurką postaci, ale w jakiś sposób przypomnieniem nawet wręcz dokładnej sytuacji z Dark Souls 2. W ogóle jest jakaś przewaga w tej kolekcji figurek z Dark Souls 2, ale nie tylko i wyłącznie.
Świetne zakończenie, przepiękna figurka i myślę, że jeżeli miałabym na którąś polować, to właśnie na to. Oczywiście są to blind boxy, więc nie wiecie, jaką wylosujecie, jeżeli zamówicie na przykład jedną, ale jeżeli kiedyś będziecie w sklepie jakimś cudem i będziecie mieli okazję pomacać, to pomacajcie tą, która jest najcięższa. Jak Wam się podobał ten unboxing? Bo mnie bardzo. Jestem super zachwycona, że te figurki dołączyły do mojej kolekcji. Sama przeglądałam je na internecie, aby je zdobyć, a KikaGoods wysłała mi je właśnie do odpakowania, co mnie bardzo cieszy. Bardzo dziękuję po raz kolejny. Mam nadzieję, że ten unboxing się Wam podobał. Dajcie znać, która z tych figurek jest Waszą ulubioną, czy którąś dołączylibyście do swojej kolekcji, czy sprawdziliście stronę KikaGoods, czy znaleźliście tam coś ciekawego na tyle, aby wykorzystać mój kod. Jeżeli tak, to bardzo się cieszę, ponieważ zawsze jakaś oszczędność to jest bardzo dobra oszczędność, zwłaszcza w przypadku figurek, które z reguły tanie nie są, a zwłaszcza, że obecnie na stronie, z tego co patrzyłam, jest drobna obniżka cen w przypadku tych figurek, więc myślę, że warto się zainteresować. Jeżeli jesteście fanami Dark Souls, to zdecydowanie jest to strzał w dziesiątkę. Są to bardzo piękne figurki, bardzo dobrze wykonane, świetnie wyglądają. Ja wciąż mam poprzednią kolekcję i jeżeli nie już widzieliście po tego poprzedniego filmiku, tego poprzedniego unboxingu, to za Was zachęcam, ponieważ tam jest też mnóstwo świetnych figurek. Jedno jest pewne, jeżeli wciąż będą wydawać te figurki, to jest opcja, że ja wciąż będę chciała je Wam pokazywać, ponieważ seria Dark Souls jest tak bliska mojemu sercu, że nie jestem w stanie się po prostu oprzeć niczemu, co widzę związanego z tą grą. Ale ja się rozgadałam, a miałam zostawić Wam komentarze. Piszcie komentarze, piszcie opinie, dawajcie lajki, dawajcie suby, udostępniajcie to wideo, żeby więcej osób dowiedziało się o tych filmikach. Pamiętajcie, że każdy komentarz, każde udostępnienie tego filmiku jest z korzyścią dla mnie i dla Was, ponieważ kanał rośnie, więc ja mam więcej ciekawych rzeczy dla Wam do pokazania. Natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że świetnie się bawiliście i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Dzięki raz jeszcze i pa pa!